Cześć, witajcie w naszym nowym odcinku. Dziś zabierzemy Was do jednej z siedmiu dolinek podkrakowskich i jak widzicie w napisie za mną zabierzemy Was oczywiście do Doliny Kluczwody. Jeśli jesteście ciekawi, serdecznie zapraszamy. Jesteśmy na szczycie skały, na której miały się znajdować ruiny zamku rycerskiego, który zapewne miał za zadanie chronić tutaj jakiegoś traktu znajdującego się na tym terenie. Rozglądamy się tutaj, natomiast jedyne, co można zobaczyć, jeśli chodzi o ewentualne ruiny, no bo takich klasycznych oczywiście tutaj nie znajdziemy, to jest taki mały kamienny murek, za chwileczkę go pokażę na przebitce. Natomiast to jest jedyne, jedyny ślad, który pokazuje, że faktycznie mógł tu stać kiedyś zamek, jakaś warownia, która pilnowała tych terenów.
O tym kamiennym murku właśnie przed chwileczką opowiadałem. Jak widzimy, kamienie tutaj są poukładane dość specyficznie. Na pewno nie jest to e, natura, nie natura ułożyła te kamienie, więc wydaje mi się, że jest to póki co jedyny ślad, który mógłby wskazywać właśnie na istnienie kiedyś tej warowni właśnie w tym miejscu. Tutaj skały rozpościera się przepiękny widok na całą Dolinę Kluczwody. Oprócz śladów średniowiecznej warowni e, założonej tutaj celem, w celach obronnych, znajdziemy troszkę zieleni, e, troszkę drzew, troszkę krzewów. Jest bardzo piękny widok, bardzo przyjemnie tutaj jest. Troszkę można się spocić, wchodząc tutaj po kamiennych schodach. Należy uważać, żeby gdzieś nie spaść, gdzieś się nie pokaleczyć. Są tutaj metalowe elementy jakiegoś, e, jakichś starych ułatwień, które miały pomagać tutaj turystom i zwiedzającym wejść na to miejsce. Tutaj mamy przykład, że znajdowały się tu kiedyś ułatwienia dla turystów, którzy chcieli zwiedzić to miejsce. Widzimy tutaj e, wiele takich elementów metalowych wystających z ziemi. E, natomiast w tym momencie jest to już w tym momencie w tym momencie pozostały już tylko resztki, które e, jedynie mogą zagrażać turystom, dlatego że jeśli ktoś się przewróci, no to może sobie zrobić całkiem sporą krzywdę. Kiedyś na straży tego zamku stali rycerze e, uzbrojeni w miecze, tarcze e, i ubrani w zbroje. Dziś tego miejsca chronią gęste krzaki wyposażone w całkiem spore kolce, które nas tutaj e, skutecznie zniechęcają przed e, przedzieraniem się przez te zarośla. Natomiast jeśli będziemy mieć coś z długim rękawem, na pewno warto zagłębić się w te krzewy, pomimo kolców, pomimo drobnych zadrapań, ale zobaczyć całe to miejsce, które tam na nas czeka.
Taka ciekawostka historyczna. W tym właśnie miejscu widzimy tutaj za mną dwa słupy graniczne. Wzdłuż tego potoku Kluczwody w latach tysiąc osiemset piętnaście i tysiąc dziewięćset czternaście, na przełomie tych lat, przebiegała granica pomiędzy Cesarstwem Rosji i Cesarstwem Austrii, czyli granica między dwoma mocarstwami, które uczestniczyły w rozbiorze naszego kraju. I w tym miejscu widzimy rekonstrukcję właśnie tych słupów granicznych, tej granicy pomiędzy tymi dwoma cesarstwami. I dobiega koniec naszej krótkiej wycieczki po Dolinie Kluczwody. Jest ona dość krótka, więc niewiele czasu nam to zajęło. Troszkę zobaczyliśmy, troszkę zwiedziliśmy, zobaczyliśmy na pewno nowe miejsca, w których jeszcze nie było nas. Wybierzemy się jeszcze około dwa i pół kilometra dalej, zobaczyć górną jaskinię wierzchowską. Jeśli będzie otwarta, jeśli będzie dostępna, no to oczywiście tam wejdziemy i pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda. Jak już wcześniej wspomniałem, dolina jest dość krótka i niestety kończy się kolejnymi prywatnymi terenami, więc gdzieś tam trzeba obchodzić, gdzieś trzeba kombinować. Natomiast do któregoś momentu można spokojnie dojść, jest dość zróżnicowana e, ta ścieżka, bardzo fajny, przyjemny i szeroki szlak. Tutaj widzicie, że jest, e, jeszcze są e, walory akustyczne, za mną ktoś hoduje pawia, właśnie siedzi na parkanie i mnie podgląda tutaj, pewnie mnie krytykuje albo popiera, nie wiem, nie znam jeszcze języka pawi. Natomiast wracając do samego szlaku, zajęło nam to około godziny, żeby sobie go przejść w tą i z powrotem, porobić parę zdjęć, wykonać kilka ujęć. Szlak spokojny, można przyjechać tu z wózkiem, można przyjść z dziećmi, można jak najbardziej również z pieskiem. Nie ma tutaj zakazu. Odnośnie psa, no byliśmy dzisiaj w Dolinie Racławki, tam chcieliśmy dzisiejszy dzień poświęcić. Niestety nie wyszło, dlatego że jest kategoryczny zakaz wejścia z psem. Więc niestety się nie udało, ale wylądowaliśmy właśnie w Dolinie Kluczwody.